Siemanko, to ja, Lena, i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj no, typowa ja, ręka w kieszeni jak zawsze i krótkie spodenki. Dobra, no więc dzisiaj was zapraszam na kolejny odcinek na tym kanale i to mamy vloga, więc zapraszam do oglądania. Ale ciągle jestem bez intra, właściwie nie wiem czemu i no i, i tutaj leży mój mały, mały gniotek taki. <laughs> Jak się widzicie ten popródek, Boże. On tak leży, słuchajcie, bo leży to. Wiecie to, całe siano wywala tu. Więc no. A ja tak normalnie chodzę, chodzę, bo chodzę. E, no. Pamiętacie te odcinki, które wam nagrywałam wcześniej, e, no w lutym? No nie wierzę, nie? Teraz akurat wszyscy muszą coś dziwnego robić, kiedy ja po prostu nagrywam. A więc po prostu sobie dobrze przejdę. Dobra, jestem w dalszym pokoju, żeby wiedzieć, no, no. Pogoda wygląda tak, pamiętacie, co ja wam o tej pogodzie mówiłam? To wrócę może do tego tematu, ale to właśnie będzie, słuchajcie, taki szybki temat, e, ponieważ to jest, e, e, wcześniej nie mówiłam, że ostrzeżenia przed huraganem, tylko ostrzeżenie w huraganie, bo to był huragan Sabina i tworzyłam pierwszy huragan w swoim życiu. Klasa. A propos jeszcze huraganów, co chciałam wam dzisiaj powiedzieć, no to nadciąga kolejny huragan. Denis. Te chmury coś opowiadają, ale to ma być za dwa dni dopiero, więc... Dopiero za dwa dni! Niestety za dwa dni! Widzicie te dziwne chmury tam daleko, tam, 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 o, tam gdzie jest mój palec. No i one już to są takie typowo huraganowe. Moje skarpetki. Tam ktoś jeszcze wyciera sobie parapet. No. Skarpetki. <laughs> I z kotkami. A tam idą jeszcze ludzie sobie, o tam, tam. Oni się boją, oni mają te pierwsze objawy tego wirusa. Boże, jakiego wirusa, kurna, no. Yy, <laughs> nie wirusa, tylko właśnie huraganu. Parasol wszystko pozdejmowane. Parasol gdzieś się podział, no. Tam mam jeszcze jakieś drewienko. Papierosy. No i widzicie też krzaki. Ciągle wam przybliżam, wiem, bo chcecie dobrze widzieli, co tam się buja. No, a więc teraz sobie przejdźmy, może pokazując wam wszystkie pokoje dokładnie. Przechodzę przez pomieszczenie, w którym e, jest ten... Zobaczcie te chmury tam, Matko Boska. Ja będę ostrość.
Z ostrości też nie mam, więc chyba tych chmur za bardzo sobie nie zobaczycie. Ale te chmury są już bardzo podejrzane. O. Te chmury są bardzo podejrzane. A ja już jakby szczerze mówiąc miałam pełne portki, jak e, <laughs> był ten e, Sabina. Jak była Sabina u nas. No i jeszcze szykujemy się oczywiście na katastrofę Denisa albo Michaela. Nie wiem, Denis albo Michael. No, Mike. Michaela się szykujemy albo właśnie Denisa. E, Denis jest troszeczkę słabszy właśnie od Sabiny. Ale za to... Ale za to e, Michael jest troszeczkę silniejszy, ale ja się to praktycznie go w tym worku <laughs> wysypuję już mi się tutaj wszystko z tego worka. Bo tak, jestem maniaczką, która kocha krótkie skarpetki, tak jak ty na przykład. Tylko że ten worek jest pełny różnych skarpetek, a najwięcej mają właśnie tych, tych małych. Um, no i e, one... No i mam w nich, jestem maniaczką właśnie tutaj wszystkie mają jakieś, e, czy tam małe, czy tam większe dziurki e, na palcach. Jestem maniaczką robienia dziur na skarpetkach. E, e, więc dobra. Wysuwam szufladę i w niej co? E, opakowania po jakichś skarpetkach, takie właśnie takie drewienka, bo ja właśnie w czymś takim dostaję opakowane skarpetki, bo je praktycznie sobie zamawiam i to zazwyczaj rzucam tutaj. <laughs> Ale tutaj e, mały holik zakupowy, zakupowy. Miałam cztery pary, ale właśnie to jest ta nowa para, którą mam tutaj na sobie z kotkami i ościami rybek. Ja tego słuchajcie nie będę e, sobie, nie, ja nie będę tych skarpetek otwierała, może dopiero jutro, jak już coś będę kupywała, więc ja to ubierała, nie kupywała. E, tutaj są takie skarpetki, e, ja je sobie zamówiłam. Te wszystkie pary i te wszystkie są krótkie skarpetki. Więc pierwsze są takie, szare. One są jasno szare, w kamerze to widać troszeczkę inaczej. Troszeczkę ciemniej. Jezu, jak to się tutaj ciemno zrobiło, okej. Więc to są pierwsze, e, tutaj są takie drugie. Z właśnie napisem Love, Love of my cherry. Czyli kocham moje wiśnie albo czereśnie. Chyba wiśnie, no. No i tutaj uwaga, kolejne jasno-szare skarpetki. I tutaj mają takie e, koniki wodne haftowane. Wyhaftowane właśnie. I tutaj jest już uszyte jakieś.
Swarki. E, tak czy inaczej. E, więc no. Więc to był taki malutki holik zakupowy, zakupowy właśnie w tym vlogu. No. Ciekawa torba, nie? No właśnie to jest taka dobra, bo chronimy naturę. I tych huraganów będzie coraz mniej wtedy, jeżeli takie torby będziemy używać. Pamiętajcie o tym. W zasadzie pamiętajcie o tym, że jeżeli takie torby będziemy używać, to tych huraganów wszystkich będzie mniej, bo będziemy chronili przyrodę. A tutaj no już nam się kolejny huragan szykuje. Niedawno była Sabina w lutym. Boże. Niedawno w lutym była Sabina. I już dziesiątego lutego była Sabina, a my tutaj mamy Prima Aprilis. I nie, słuchajcie, ja nie żartuję. Nawet mogę jutro wam taki pogodowy odcinek nagrać, jak chcecie. To mogę wam jakiś pogodowy odcinek nagrać i... No i no. I to może się po prostu na przykład z nami stać podczas takiego huraganu. E, możemy właśnie być czaszkami, czyli trupami podczas takich huraganów, bo pamiętajcie, e, no, nie wychodźcie z domu podczas takiej pogody. No tak, słuchajcie, taką pogodę jaką mamy teraz, to jeszcze pół biedy, nie? Bo to są tylko jakieś nawałnice, widzę. Ale tam już zobaczcie te flagi, poczekajcie, ja wam przybliżę. Jezu, ja nigdy wam nie przybliżałam tego ekranu, widzicie te flagi tam? One się machają już. Ich słupy również. No i pokażę wam mapy z tego huraganu, bo on się zaczął ogólnie dzisiaj. Jest właśnie w Niemiec, koło Hamburga. No. Więc jest właśnie tutaj chyba Michael. Dobra, moim zdaniem to jest Michael. I on już jest właśnie, słuchajcie, w Hamburgu. W Niemiec się zaczął. Pokazuję wam to. <laughs> Okej, w Hamburgu się po prostu zaczął. No i podobno skończyć się ma na Bydgoszczy.
Dzisiaj nawet perfumu nie nałożyłam, musiałam przypomniałam mi się.
Czyli gdzie ja mieszkam.
Biorę sweter i sobie perfumem psiknę.
I to ma właśnie z tamtej strony, ze strony mojego okna.
Siedzi patrz jakoś.
A więc, e, słuchajcie, pa.